Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z Wigello kropka p l, czyli ze sklepu z perukami. Dziś wyjątkowo mocno asymetryczny model MADDI. Długi bok i krótki bok. Jeżeli szukacie takiej nietypowej asymetrii, to zapraszamy na wigello kropka p l do naszego sklepu internetowego. Możecie także do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić, albo do nas do Poznania przyjechać i modele przymierzyć, ale proszę, aby wcześniej umówić wszystkie wizyty telefonicznie z nami. Tutaj do Was mówię, ale chcę Wam pokazać jeszcze, że MADDI ma bardzo ładną, rozmytą linię czoła i przedziałek na mikroskórze. Do zobaczenia.